Mamy w takim razie zawodników grupy pierwszej. Miejsce trzecie zajął zawodnik z numerem 27, Bandit.
Proszę bardzo, nagroda od szefa. Tutaj zapraszamy, tak jest.
Miejsce drugie Leniwiec.
Proszę bardzo. Gratulujemy.
I zwycięzca rywalizacji w tej kategorii Piotrowski, numer 20.
Gratulacje. Tam zapraszamy. Dwa, jeden, no tak jest, podium, tak jest.
Teraz czas na zawodników rywalizacji w grupie drugiej. Miejsce trzecie, zawodnik z numerem 18, Łukasz Paczka. Przepraszam, jeżeli coś przekręcę.
Może jeździ. Czekaj, paczka dla ciebie już idzie, czekaj. Co było?
Paczka jest paczka!
Trzy. To będę ci podawał pojedynczo.
Gratulujemy, proszę bardzo.
Miejsce drugie, zawodnik z numerem 10, Szlosu.
Chodź.
No, gratulujemy.
Miejsce pierwsze, Marek Feliksik, numer 14.
I pocieszenia, a pocieszenia mu powiedz, że będzie. Pocieszenia, nagroda dla pierwszego.
I teraz zapraszamy jeszcze zawodnika, który de facto wygrał tą rywalizację, ale z racji, że nie ustanawiał czasu na tym motocyklu, może otrzymać od nas nagrodę pocieszenia. Zapraszamy.
Ej, no raz,
Nagroda na pewno nie jest gorsza niż nagroda dla miejsca pierwszego, zapewniamy. Zapraszam w takim razie zawodnika z numerem 25, Artur Duda.
nie, ale to znaczy, że co, nie mam miejsca... Znaczy jeszcze raz, bo znaczy, że nie mam miejsca pierwszego? Życie! Masz drugie miejsce. Bo nie rozumiem. Nie no, mam pierwsze miejsce.
Masz miejsce przed pierwszym.
Ponad pierwsze.
Dajcie mu nagrodę.
Gratulacje.
Proszę bardzo. A puchar?
Trzeba się było nie wykładać na jazdach wolnych i nie psuć motocykla.
Dobrze.
No ale to startowałem z ostatniego pola, mówię, no to chyba kwalifikacje mogłem opuścić.
Dobrze. Zapraszamy jeszcze zawodników, którzy jechali na slickach. Uznaliśmy, że to będzie osobna kategoria. Praktycznie czasy pokazały, że inni zawodnicy nie mieli żadnych szans z tą grupą.
3, 2, 1.
Zapraszamy zawodnika z numerem 24, Rafał.
Brawo!
Teraz kolega z motocyklem w numerze 6, Adrian. Zapraszamy, miejsce drugie.
Brawo, Aduś! Fedek rządzi!
Oraz bezkonkurencyjny dzisiaj w tej kategorii numer 19, Krystian.
Masz kopa!
Wszystkim serdecznie gratulujemy. Dokładne wyniki będą oczywiście na stronie i na forum Grupa Południe.
Na stronie.
Jak zawsze, dajcie nam parę dni. Ze dwa przynajmniej.
Dobra.
Może jeden.
Dobra, dzięki!
Dzięki wielkie, dzięki wszystkim. Możecie jeździć.